Niech żyje Jezus zawsze w sercu mym. Na zawsze, na zawsze, na zawsze w sercu mym. Króluj, Jezu, zawsze w sercu mym. Króluj, króluj, króluj w sercu mym. Pozostań, Jezu, zawsze w sercu mym. Pozostań, pozostań, pozostań w sercu. Bracia i siostry, popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Zostaliście nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Witajcie, bracia i siostry, w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z ufnością zanośmy nasze prośby do Zbawiciela, który cudownie przemienił się na górze w obecności swoich uczniów. Ukaż nam, Panie, blask swojej światłości. Ojcze nieskończenie dobry, Ty przemieniłeś swego umiłowanego Syna i objawiłeś się w świetlistym obłoku. Spraw, abyśmy wiernie słuchali słów Chrystusa. Ukaż nam, Panie, blask swojej światłości. Boże, Ty hojnie obdarzyłeś swoich wybranych szczęściem i radością. Daj, abyśmy znaleźli w ciele Chrystusa źródło naszego życia. Ukaż nam, Panie, blask swojej światłości.
Boże, Ty oświeciłeś nasze serca, abyśmy oglądali Twoją chwałę na obliczu Jezusa Chrystusa. Pozwól nam zawsze się wpatrywać w Twojego umiłowanego Syna. Ukaż nam, Panie, blask swojej światłości. Boże, Ty przez naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa objawiłeś nam powszechny plan zbawienia. Niech światło Ewangelii ogarnie wszystkich ludzi. Ukaż nam, Panie, blask swojej światłości. Ojcze, dzięki Twojej miłości nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy. Spraw, abyśmy się upodobnili do Chrystusa, gdy przyjdzie w chwale. Ukaż nam, Panie, blask swojej światłości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Bracia i siostry, Jezus okazał cudownie swe bóstwo na górze Tabor jako zapowiedź i obraz Królestwa Bożego. Niech zmartwychwstały Chrystus oświeca Twoje drogi codziennego życia, obdarza błogosławieństwem, a naszym zmarłym niech da udział w swojej światłości. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże.
Niech żyje Jezus zawsze w sercu mym. Na zawsze, na zawsze, na zawsze w sercu mym. Króluj, Jezu, zawsze w sercu mym. Króluj, króluj, króluj w sercu mym. Pozostań, Jezu, zawsze w sercu mym. Pozostań, pozostań, pozostań w sercu mym. Nie opuszczaj nas, Jezu, nie opuszczaj nas. Tyś powiedział, że na ziemi nie zostawisz nas samymi. Nie opuszczaj nas, Jezu, nie opuszczaj nas. Nie opuszczaj nas, Jezu, nie opuszczaj nas. Nie opuszczaj nas, nie opuszczaj nas, Jezu, nie opuszczaj nas. Gdzie pociechę my znajdziemy, gdzie łzy żalu ukoimy? W sercu Twoim tylko, Panie, i pociecha, i wytrwanie. Nie opuszczaj nas, nie opuszczaj nas, Jezu, nie opuszczaj nas. Niech żyje Jezus zawsze w sercu mym.